Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, a dzisiaj w ogóle... No dzisiaj jakby będzie trochę taki, no... nieciekawy. Dosyć, no, nietypowe, bo no w sumie będę jakby... Jakby będę przychodzić Minecrafta, ale... No po prostu jestem tak szybki, że chyba nie nadążę nade mną dźwięk w ogóle. Tak, sprawdziłem raz i... No i nie byłem tak na maksim, na, na maksymalnym w ogóle tego speeda. Yy, no, w sensie no. Bo tak byłem ciekawy, z jaką maksymalną prędkością można było się poruszać w ogóle. Yy, po prostu komendami, nie? Ale że... Ale zrobiłem chyba jakieś dwieście metrów na sekundę chyba? Czy tam czterysta, nie wiem, no. Ale tak szybki, że aż no nie nadążył nade mną dźwięk w ogóle, no kiedy tam łaziłem. Aha, game mode... Y, Game mode zero. Ale przychodząc z takiego Minecrafta w taki sposób, to już nie będzie takie ułatwienia. Dobra, czyli właśnie tak na dwieście pięćdziesiąt pięć mo... No, bo to jest maksymalna moc. I zobaczcie, jak szybko się poruszę. Powiedzmy do tego punktu. No widzicie, no nawet... No nawet chyba przekroczyłem to i... No i tak, no i takim speedem nawet wskoczyłem do wody. Co raczej w moim zamiarze nie powinno tak wyglądać. Ale spójrzcie, no... No takie speedy w ogóle nie... No wywołają mnie chyba na parę metrów w ogóle. Nie wiem, skąd mi się wzięła tam mgła w ogóle. Nie wiem, czy to efekt jest, że jestem na plaży, czy, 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 czy co się dzieje w ogóle. Nie wiem, czy to jest efekt, kiedy jestem na pustyni. Chociaż ja tam się nie znam w ogóle. Nie no, przechodząc w taki sposób Minecrafta to jest... musi być serio ciężkie, no. Nie wiem, chyba w takim momencie, gdybym wykrył mnie fotoradar, to chyba raczej by mnie łatwo nie wykryło, no. Nie no, no nie nadążyłoby nade mną. Po prostu już, nie wiem. No nie wiem, jakby... O Jezu, no, no, widzicie to? No, nawet nie nadążył nade mnie nad chunk, żeby się wczytał. Nie, nie, no, nie, nie no, to, to, to chyba to jest zbyt porąbane, żeby to było prawdziwe. I lepiej, żeby takie challenge nie były normalnie w Minecrafcie, bo to jest zbyt porąbane. No, no i nawet w takim cudem to nawet wskakuję do wody, mimo że, mimo że nie chciałem. No bo jest tyle źródeł wody, że masakra jakaś. No normalnie może. Nie, nawet nie wyobrażam sobie w maksymalnej, na maksymalnym poziomie w ogóle skoku w ogóle można było, jak bardzo wysoko można było skakać.
Nawet nie wiem... No nie wiem nawet ile, ile kratek pokonałem w ciągu parę sekund w ogóle, no, no nie wiem, w ciągu... No w ciągu dwóch minut pewnie. No to chyba już pokonałem, nie wiem, z tysiąc metrów przynajmniej. Albo nie wiem, czy nawet parę kilometrów zaliczyłem. O, o Jezu. Już tu mam nawet problem, wyjść stąd. No tak, nawet w takim ciemnym miejscu, tak? Nie, ja muszę powoli, bo... Bo powoli nie mamy jak stąd wyjść. Okej! A nie, już myślałem, że tam jest żelazo, a to miedź w ogóle. No, no chyba jeden z bezużytecznych rud w ogóle, jakie mogli wymyślić, nie? O Jezu! No, no ciężko jest mi to pokonać w ogóle najprostszych przeszkód, nie? No i, no i znowu spadłem, no i zginę jeszcze, nie? Głupio. Ja na kucaku nie jestem w stanie w ogóle. Zobaczcie, ja jestem już na kucaku i tak w ogóle jestem tak szybki, że nie nadążam w ogóle. O Jezu. Tylko że nie pospadać do takich dziur jeszcze, nie? Bo to jest przypał dopiero. Nie wiem, no nie ogarniam w ogóle, co, gdzie ja aktualnie jestem, bo nawet nie ogarniam w ogóle tego terenu, nie? Ja nie, nie zdążyłem zrobić rekonesansu z tym terenem i już w ogóle mam problemy. Mimo że już pokonałem już chyba już parę, no już parę metrów, no. I nawet, nawet takiego parkouru nie miałem przejść w ogóle. Bo za szybki jestem. Nie, to na pewno taki speed mi nie, na pewno mnie, mi nie ułatwia. Będąc szybkim jest na pewno fajny, ale chyba nie, ale to nie jest na pewno, ale na pewno mi nie ułatwia w ogóle, będąc aż tak szybki. Tak najprostszych przeszkód nie jestem w stanie pokonać. Takich najprostszych. Przez ten speed. Niby są plusy, będąc szybkimi to bardzo, ale z drugiej strony to przeszkadza mi w takich nierównych ter... No właśnie, szczególnie, że zginąłem w taki sposób, a nie inaczej. Dobra, no sobie pozwolę sobie chyba trochę obniżyć na pięćdziesiąt przynajmniej. O pięćdziesiąt sobie obniżyć. No nie wiem, czy mi jakoś to będzie mi jeszcze ułatwić. No jest... Nie wiem, chyba jest tak równie szybko chyba jak, jako, jak ostatnio. Więc to na pewno mi jakoś nie ułatwiło. No szczególnie, że łatwo mogę stracić sobie serduszka. To nie jest nic przyjemnego. A czy jestem w taki sposób w ogóle znaleźć wioskę w najkrótszym czasie? Jaki tego mógłbym normalnie w jakichś speedrunach? Chociaż praktycznie to mogłoby być łatwe chyba dla osób z szybką reakcją w ogóle, ale... Ale nie wiem, że chyba dla takich osób, co szybko reagują w ogóle, no... Bo ja mam właśnie takiego... Oczywiście mam takiego movementa, że no, no nie ogarnię tego.
No nie wiem, czy ktoś mógłby przejść w takim stanie. No nie wiem, czy ktoś w ogóle byłby w stanie w ogóle w taki sposób przejść Minecrafta. No nie wiem. Wydaje mi się to dosyć niemożliwe w takim speedzie przejść. Najgorzej, gdy władał się nagle do jakiejś dziury. Wypełnione creeperami, nie? I gdzie to być bardzo ciasna dziura i to bardzo głęboka. No właśnie o takim ich... No i pół serca. No to się pięknie wbagowałem, nie? Nie no dobra, pozwolę na, na jeszcze na niższym poziomie, bo... Nie, bo to jest jakaś masakra. O sto... O pięćdziesiąt znowu. Nie jestem, nie, ja chcę się przekonać, na jakim speedzie byłem w stanie w ogóle cokolwiek zrobić, no. Bo to nie, bo taki... Bo taki poziom speeda na pewno nie jest... Jest przesadzony. Ale i tak w ogóle nawet łatwo mogę wleźć do wody, mimo, mimo że nie chciałem lecieć do wody. E, ale nie wiem, czy ja jestem w tym samym miejscu, gdzie jak ja byłem. Ja pierdzielę. Nie, to nie był zbyt na pewno dobry... No to nie jest najlepszy pomysł, jaki mogłem wpaść na ten, w tym odcinku. No... Chyba tak coś kojarzę, że Lakier chyba zrobił chyba taki challenge chyba, gdzie... Gdzie chciał przejść Minecrafta, tylko mam, no, maksymalny poziom chyba tego, przyspieszenia, w sensie tego, no, haste'a, no. Szybko, szybkości wykopywania. Ale raczej to już nie jest możliwe w ogóle mieć maksym, że po prostu mieć maksymalną, no, maksymalny level mo-, speeda w ogóle. To, to jest po prostu niemożliwe. Ledwo co nie jestem w stanie ogarnąć w ogóle teren. No szczególnie, no... No w takich nierównych terenach jest strasznie ciężko cokolwiek zrobić. No na płaskim to pewnie byłem w stanie, nie? Bo... No, no, no bo jest tylko i wyłącznie płasko i jakby... Jakby w stanie... Jestem w stanie przejść z punktu A do punktu B w bardzo krótkim czasie. Ale tutaj nie, bo ja muszę się męczyć się z tym terenem nierównym. Bo tyle drzew, potoczy się z las. A las, no... A las to nie jest przepasowane dla osób z taką szybkością, no taką, no nienaturalną szybkością, bo to na pewno to nie jest taka szybkość, co może normalny człowiek może posiąść, szczególnie Flash.
Chociaż jestem ciekawy, czy ja jestem... No chociaż jestem ciekawy, czy ja jestem szybszy od Flasha, czy tak samo szybki jak Flash. Chociaż ja nie wiem, które postać jest najszybsza, czy to Sonic, czy Flash właśnie, nie wiem. Chociaż ja, chociaż mi się wydaje, że ja jestem nawet jeszcze szybszy. Nawet nie, nie wiem, czy ja jestem za szybki już. Bez jaj. Ledwo co nie jestem w stanie ogarnąć terenu. No myślę, że gdybym ogarnął i tak teren, to i tak bym miał problemy. A, już robi się noc i miałem skojarzeń. Nie byłem w stanie cokolwiek zrobić, no. Dawaj mi wioskę może, bo tam będzie wygodniej, nie? To ja się męczę z tym terenem, bo ci się... Po co wlazłem do lasu? Oczywiście, że... A jeśli będzie tak duża, to nigdy z tego lasu nie wyjdę. Boże, jeśli to będzie świat wypełniony samym lasem, no chyba nie wiem, czy będę w tym stanie przejść w ogóle Minecrafta w, jak, w jakikolwiek sposób, no. Dawaj mi przynajmniej jakiś ląd i jakiś... Nie wiem, jakiś mniej ciasny teren, bo nie wiem, bo w takim stanie nie jestem w ogóle... Nie, nie, nie! Tego nie mówcie mi, że, że cały świat będzie lasem. Bez jaj. Bo to nie jest przypasowane do takich szybkich osób, no. Dawaj mi jakiś płaski teren przynajmniej. Daj mi jakiś płaski teren, bo nie wytrzymam zaraz. Jeszcze pół paska głodu mam. No bez jaj. No bo chyba tak głównie chyba się zraniłem. Przez ten speed w ogóle, no. Aha. No to fajnie. Boże, nawet w takim speedzie nawet jestem powolny w wodzie. Ja pierdzielę. Chociaż ja powinien zasuwać nad wodą, nie? Będąc szybkim. No nie wiem. No nie wiem, czy ktoś kojarzy przynajmniej ktoś takiego filmu i nie ma mocniej, no. No bo... Jeden szybki chłopczyk to nawet pędził nad wodą. A to o wiele na pewno by ułatwiało. To Jezu, zostawcie mnie, frajery! No Jezus, z wody nie potrafię wyjść, no... Jezu, nie wytrzymam za chwilę z, przez was, no. Daj mi przynajmniej sto.
Tego najgorsze, że chyba mam najgorszy seed, jaki mogłem w ogóle, nie? Się zrespić. Tylko daj mi może wioskę, proszę, co? Nie, to jest na pewno najgorszy... To jest na pewno go, najgorsza rzecz, jakie mogłem na pewno podjąć, no. To jest najgorsza decyzja. Przecież ja nie jestem w stanie prawie nic zrobić. No gdyby to nie byłby las, no to ja bym zrobił na spokojnie. Eee, masakra. No za szybki jestem ewidentnie, no. No tak, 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 no prosto w zombiaki leć, no. Jak najbardziej. Nie no, przy okazji to będzie może jakiś maraton w ogóle, no. No mam, mam, mam wrażenie, że, że chyba i tak chyba już dawno bym zakończył maraton takim speedem w ogóle, jaki miałem. Przecież ja bym chyba był... No może gdyby nie byłby to nierówny teren, to chyba bym zrobił to na spokojnie. A tak to muszę się męczyć. Tak jak mówię. Nie dogonisz mnie! Pff, nie! Tam mi przejęło pięćdziesiąt mniej. Czy w takim speedem jestem w stanie w ogóle? Dobrze, że nie są, że, no dobrze, że moby nie są bardzo szybkie, bo powiedzmy nawet w miarę uciec. A raz zrobiłem Speedy Creepera, no i nie wiem, czy byłby w stanie w takim miejscu, w takich nierównych terenach mnie dogonić, nie? No szczególnie, że tak się łatwo bagują te moby, jak są takie szybkie. Tylko czemu to musi być jeszcze ocean? No bez jaj. Nie, no ja nie chcę tak się bawić, no nie, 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 nie. Nie no da... No pisałem przecież! Gałganie. Nie no, no nie, no nie będę tak się przy... nie będę tak przemieszczać się, no bez jaj, no. Czy to będzie... To będzie za długi odcinek. Nie no, dawaj mi cokolwiek. I nie wiem, daj mi to powinactwo wodne, czy co, co, jak to się nazywa? Głębinowy wędrowiec, dokładnie tak, no bo ja nie chcę aż tak się przy... wolno przemieszczać się. No, teraz tak mogę się przemieszczać, a nie tak to to było tamto.
Tylko net chyba chunk mi się nie nadąża w ogóle wczytać w ogóle, nie? Nie no, świetnie, no rań się, rań się, rań się, no. No nie, jak bardzo długi może być ten odcinek, no to ja nie wiem. Wydaje mi się, że z przyspieszeniem dodatkowym, no to chyba zajmie dosyć długo. To ja co jak to zrobię. No nie, straciłem znowu buty. Nie no dobra, nie, nie bawię się już tak, bo no to już widać w ogóle, co tu się dzieje w ogóle. No szczególnie, że w takim, no, że w takim terenie się zrespiłem. No bez jaj. Nie no wiecie co, nie, no chyba przy tym skończę, bo ja nie będę chyba w takim, takim, w takich warunkach w ogóle, no. Robił takiego challenge'a. Bo co to ma być za teren, no? Ja chcę się przemieszczać jak najszybciej, a, a wy mnie tak w ogóle w takim terenie w ogóle res, respiliście. Nie, to jest jakaś masakra. No więc to póki co ode mnie na tyle. Do usłyszenia na razie, cześć i... Nie, nie, na razie, no nie, nie. To po prostu dla mnie to już jest za dużo.